Hej, witam was, jestem MrDomox1234, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić inny ogień w Minecrafcie, który nie będzie nas podpalał. Pokazał to też Minecraft Polska, bardzo go polecam serdecznie. Jak go nie oglądacie, to ja wam pokażę. I tak. Pierwszym krokiem jest wsadzenie czegoś, co długo się pali. Podpalamy to. Ja tu akurat wezmę netherrack, żeby to się paliło zawsze. Tutaj też. U mnie nie wychodziło, jak było za mało ognia. I następnie tutaj robimy takie coś. W czym nam będzie tylko wózek i popchanie go. Następnie wózek, kiedyś wózek się podpali, możemy wszystko już zniszczyć. Tylko zabiję go, bo tylko widzów mi przeszkadza. Tak, to możemy już zniszczyć. Uważajcie, żeby nie wyjść, bo później nie da się z tego wyjść. Hop. Trzeba go jeszcze popchnąć trochę, bo za pierwszym razem on nie będzie dobrze wsadzony. Teraz można to zatkać. Zaraz wam pokażę, że na dircie też tak się da. Hop. I jest sztuczny ogień. Może być w klocku. Nie da się go podpalić. I kiedy chodzimy, to on porusza się za nami. Jakby na nas patrzy. Można z tego robić różne fajne kominki. Ja zaraz wam pokażę, jak prosto jest taki komin zrobić. Na przykład wsadzamy go w lód i otaczamy go cegłami. To jest bardzo prosta rzecz do wykonania. Wystarczy mieć trochę torów i wózek. Czekajcie, zafajcie go. Dobra. I to wszystko w tym poradniku. Dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Piszcie mi na PW. Cześć!